Ale mi się dobrze śpi. O, tak moje wygodne łóżeczko, ale chwila, co to za hałas? Skąd to dobiega w ogóle? Co to ma być? E? Uuu, to jest jakiś... Kto to jest w ogóle? Nie widzę jego twarzy. Ej, nie zbliżaj się, nie zbliżaj się, co jest? O! Co się stało takiego? Ale miałem dziwny sen, aż się obudziłem normalnie na podłodze. Co to w ogóle miało być? Śniło mi się, że ktoś do mnie przyszedł, to właśnie stąd. I podszedł do mnie tak dziwnie, ale okej, dobra, nic się nie stało. Jestem chyba cały, tylko trochę swędzi mnie głowa. Ej, zaraz, zaraz, co ja mam na głowie? Czy to jest jakieś ugryzienie? Może to jednak nie był sen? Czuję się dosyć dziwnie, bardzo dziwnie. Ej, zostawiacie łapeczki do góry, jeżeli wiecie, co to w ogóle było. Dobra, wiecie co, ja może pójdę lepiej do dziewczyn. Jest jeszcze noc, całe szczęście. Mam nadzieję, że dziewczyny nie śpią, bo to było naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dziwne. Ej, i ta głowa mnie swędzi. Co to ma być? Gdzie one są? Tylko moje szalone fanki. One pewnie będą wiedziały, co mi się stało. Ej, dziewczyny, dziewczyny! Halo, jesteście... O, jesteście tutaj, cześć, o jecie sobie pizzę.
O, co tutaj robisz?
Cześć Zoe, cześć Mia, słuchajcie, mi się przyśnił sen, ale to chyba nie był jednak sen. Coś do mnie przyszło takiego dziwnego i czarnego, z białą, białą twarzą taką i ugryzło mnie w głowę, spójrzcie tylko na to, dziewczyny.
Co? O nie, co to
Ej, ja mam ugryzienie.
Co ci się stało?
jest?
Nie mam pojęcia.
Kto cię tak dziabnął?
No właśnie, nie wiem, co to mogło być w ogóle. To przyszło do mnie.
Ej, to chyba nie był sen wtedy.
No właśnie, wychodzi chyba na to, dziewczyny, że to nie był sen, ale czuję się jakoś tak dziwnie, naprawdę dziwnie. Kręci mi się trochę w głowie.
Co my teraz zrobimy? Jak możemy ci pomóc?
No właśnie, nie wiem, dziewczyny, myślałem, że macie jakiś plan, cokolwiek. O, ale tu śmierdzi czosnkiem.
A może zjedz trochę pizzy?
Trochę pizzy, wiesz co, nie chcę, bo ona jest polana sosem czosnkowym, a ja jakoś nie mogę jeść czosnku, nie wiem dlaczego.
No czemu nie?
Ale przecież lubisz.
Przecież zawsze lubiłeś sos czosnkowy.
No właśnie, to jest bardzo dziwne, ja zawsze lubiłem sos czosnkowy, ale teraz jakoś nie mam w ogóle na niego ochoty, więc tak mnie odtrąca on od siebie. O, ale jest dziwnie.
No Majki, chodź, polej sobie trochę pizzę sosem czosnkowym, to się lepiej poczujesz.
Nie, nie, powiedziałem Zoe, że nie chcę tego robić. Powiedziałem już, że nie chcę. Kręci mi się w głowie, nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić.
No chodź, Majki, przyniosłam pizzę do ciebie.
Może musimy jechać do lekarza.
Ale ja nie chcę pizzy, Zoe, już mówiłem, że nie chcę pizzy. A czy wy mi pomożecie w końcu, czy nie? Bo ja nie wiem, co ja mam zrobić.
No chcemy ci pomóc, chcemy ci dać jedzenie, może ci pomoże, lepiej się poczujesz.
Ale ja nie jestem głodny, mówię już trzeci raz. Ja nie jestem głodny, nie chce mi się jeść. Zobaczcie, co ja mam z tyłu głowy, to o to mi chodzi, co ja mam z...
To może przemyjemy to jakąś czystą wodą?
Czystą wodą? No dobra, Zoe, możemy spróbować. To weź mnie zaprowadź do czystej wody jakiejś, okej. Ciekawe, co to w ogóle da mi, że przeleję, ale w sumie nie wpadłem na to wcześniej, żeby to polać wodą jakąkolwiek, Zoe.
Chodź, Majki, tutaj mam schowaną w szafeczce.
Okej, dobra, to może wyjdźmy stąd, co, Zoe?
No dobra, to chodź, chodź, żebym tutaj sobie nie zmoczyła podłogi.
Dobra. Tak, chodźmy może, nie wiem, gdzieś tutaj na przykład. O, tutaj sobie podejdźmy i tutaj mnie polej, dobra? Uwaga, ja nachylę głowę.
Pyk.
Ej, ale to miało być na głowę, nie na nóżki, Zoe.
A faktycznie zapomniałam.
To weź tą wodę, chodźmy tutaj, czekaj.
Chodź.
O tutaj się nachylę, o w ten sposób, żeby było widać. Dobra. A, szczypie, ej, to szczypie, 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 szczypie mnie, A,
Czypie?
Co?
szczypie!
Zoe, musimy jechać do szpitala.
Przecież to jest tylko zwykła woda, jak ona może cię szczypać?
O, faktycznie, to mnie bardzo, bardzo uszczypało. Nie wiem dlaczego, ale Mia ma rację. Może lepiej pójdźmy do szpitala.
No okej, to chyba dobry pomysł.
No.
No dobra, no to chodźcie dziewczyny, pójdziemy do szpitala jak najszybciej. To jest rzeczywiście bardzo dobry pomysł, bo tylko pan doktor będzie wiedział, co mi tak naprawdę jest. Ej dziewczyny, ale to ugryzienie było naprawdę bardzo dziwne. Ja sobie spałem normalnie w łóżeczku i coś mnie ugryzło.
Majki, poczekaj. A boli cię to ugryzienie, jak robię tak?
Au, no boli mnie przecież to ugryzienie, Zoe, no co ty?
Zoe, każdego by bolało, no co ty?
No właśnie.
Ej, no widzisz?
A jak tak robię, to też się boli?
No tak, no boli, co ty robisz?
Majki, ona chyba się zaraziła od ciebie!
No jak, Zoe, przecież jak uderzysz każdego, to będzie to bolało, no.
Ach, faktycznie.
A ciebie boli? No co ty?
<laughs> Au, co ty robisz? Zostaw!
Dobra, dziewczyny, nie bijcie się, chodźcie, pójdziemy tutaj, jest szpital, na szczęście w miarę blisko, więc może tam mi ktoś w końcu pomoże z tym ugryzieniem, no bo ono jest na tej głowie, jest takie ogromne w ogóle. Co to w ogóle mogło do mnie przyjść? Mi nic nie przychodzi do głowy, ani trochę.
Może jakieś robactwo?
Nie, to wyglądało normalnie jak człowiek, tylko miał taką bladą, bladą twarz i czarne ubranie.
Może to robal pod postacią człowieka.
No jaki to by miał sens, jakby to był robal pod postacią człowieka? O, tutaj jest akurat pan doktor na nocnej zmianie. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie lekarzu. Tutaj coś ugryzło mojego kolegę i trzeba mu pomóc.
No właśnie, tutaj, o, tutaj mnie tak boli trochę i szczypie, bo coś mnie ugryzło, panie doktorze, ja nie wiem, co to jest. No właśnie, niech się pan przyjrzy temu ugryzieniu. O, tutaj się pan...
To pan jest lekarzem, pan powinien wiedzieć, co to za ugryzienie.
No właśnie, przyszła do mnie jakaś postać taka ciemna i mnie normalnie ugryzła w głowę, w tył głowy i nie wiem, jak sobie z tym możemy w ogóle poradzić. Dobrze, zrobimy prześwietlenie. Ej, to jest świetny pomysł, zróbmy prześwietlenie.
Ej, ej, Majki, zobacz, ja to zawsze wyczuję. Jakieś tutaj mamy roślinki, jakieś zioła, musisz wejść do tego pokoju, one cię wyleczą.
Nie, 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 mi się ten pokój nie podoba. Pan doktor powiedział prześwietlenie, to idziemy na prześwietlenie.
Ale co ci się nie podoba? To są naturalne metody.
Nie, ja nie chcę takich naturalnych metod. Nie podobają mi się w ogóle takie naturalne metody. Ja chcę, o tutaj, zapraszam tutaj, dobra, to ja się tak nachylę tą głową nad tą maszyną. O tutaj. Dobra, jakoś tak zrobimy. W porządku.
Ej, on nas wygania!
Tak, bo wy nie możecie tam być, no co wy dziewczyny, no ej, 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 tutaj pan doktor, dobra, on stawia sobie tutaj. Ja się jeszcze nachylę na chwilę. Dobra, już chyba zrobiło to zdjęcie, patrzcie, tutaj jest masa leków, tu są jakieś maszyny, ja nawet nie wiem co to... Czy to jest moja głowa, czy to są moje ugryzienia? O mamo, co to ma być w ogóle? Wow, jak to wygląda. Dobra, panie doktorze, czy coś tutaj wyszło mi w ogóle? O, pan doktor tutaj ma coś, to jest...
Nie no, panie doktorze, ja muszę to zobaczyć.
A to jest prześwietlenie ręki i nogi, to chyba nie to, co potrzeba mi pan doktor prześwietlił.
Może masz rękę w głowie?
Mam rękę w głowie? No jak to możliwe, że miał rękę w głowie?
To nie, jak ją teraz wyjmiemy?
Albo nogę.
No dziewczyny, przestańcie. A ja nie wiem, a pan doktor nie wie, jak to działa. No nie, serio, on nie wie, jak to działa?
To chyba musisz posłuchać się mi i iść z nią do tych ziółek.
Chodź, proszę, ja cię
No idź za
No dobra, w porządku. W
zaprowadzę.
migą.
porządku, no to zaufam wam, dziewczyny.
Chodź, chodź tutaj.
Idziemy do czegoś.
No spójrz, one ci pomogą.
O, jak to śmierdzi czosnkiem! O fuj, jaki smród od czosnku tutaj jest.
Nie no, co ty?
O, tu jest czosnek wisi.
Zoe, chodź, czujesz coś?
Fu, o, ale mnie szczypie tutaj Wszystko, nie, ja nie chcę czosnku, ja nie chcę czosnku. A, ja chcę! O, czosnek, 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 o nie! Ale...
Majki, co ci się stało?
A, mi co się stało? Ja przecież jestem...
To jest jakaś choroba.
A, tak, zmieniłem się. Uuu, nie sądziłem, ale czuję się fantastycznie.
O nie, Majki! Panie doktorze, ratunku!
O nie, pomocy! Majki, co ci się stało?
Chodźcie tutaj, Zoe, chodź do mnie.
Nie podchodź do mnie, idź sobie!
Chodź do mnie. Uwaga, daj tutaj główkę, nie?
Idź sobie ode mnie! Nie, nie, zostaw mnie!
Chodź, Zoe, i cię ugryzę tutaj.
A!
Chodź, nie uciekniesz mi.
Ej, zostaw ją! Co ty robisz? Zarazisz ją!
O nie, Majki! A, coś ty zrobił!
Ugryzłem cię. A, Zoe, jak tam się czujesz?
Majki, wiesz co?
Tak, Zoe.
Mam trochę ochotę dziabnąć Miję.
Co?
Mie?
Mnie?
Uuu,
Mhm.
Nie, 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 nie!
Mia, chodź tutaj do nas.
Co,
Mija, no
Uuu, tak, tak, tak.
zarazicie mnie? Nie, nie!
chodź, nie uciekaj!
Tak, Mia ucieka, ale nam nie ucieknie. Chodź tu, Mia, chodź, chodź. O.
O nie, biegniecie za mną!
Wracaj do nas!
No dawaj, chodź.
O nie!
O, poślizgnęła się, dobra, bierzemy ją i gryziemy szybko.
O nie! Teraz możemy ją złapać!
O nie, co wy robicie? Ała!
O, tak, dziewczyny zostały ugryzione i jesteście teraz tak jak ja, jesteście wampirami! Tak, dziewczyny, udało nam się wszystko.
Świetnie, teraz cię rozumiem, Majki, ten czosnek jest obrzydliwy.
No właśnie, mówiłem wam, chce mi się jeszcze kogoś ugryźć. Może chodźcie, zobaczymy, czy Niko jest w domu.
O, to jest bardzo dobry pomysł, jeszcze nigdy nie gryzłam żółwia.
Chodźmy do Niko, dziewczyny, ugryziemy Niko, halo. Ciekawe, czy...
Niko, gdzie jesteś?
On jest pewnie u siebie w domu i śpi, ale ja go ugryzę.
Oj, zostawił otwarte drzwi dla nas.
Drzwi otwarte. O, cześć, Niko.
Cześć, żółwiku.
Majki, Mia, Zoe, co się z wami stało?
O, tak, jesteś taki smaczny.
Nic się nie stało.
Tak.
Ale ty wyglądasz.
Smaczny? W jakim sensie smaczny?
No w takim... Ej, nie gaś światła, co on zrobił?
Ej, odejdź, odejdź ode mnie!
O, chodź tutaj, ugryziemy cię.
Chodź tu, żółwiku.
Wiesz co, masz, a masz!
Ej, co to jest za woda? Dziewczyny, uważajcie na nią, ona szczypie!
O nie!
Jak szczypie, szczypie!
Szybko chodźcie, uciekamy!
A, nie ucieknę, ja chcę go zjeść. Chodź tu, Niko.
Wiesz co, masz jakieś takie dziwne zęby i dziwne oczy.
Tak, mam dziwne zęby i dziwne oczy.
Niko, no chodź do nas.
Jesteście wampirami?
Tak jest, Niko, teraz cię ugryzę
Ty
O nie, nie,
moimi
też
nie, mama z
zębami.
staniesz się wampirem.
latarką!
Tak, Niko będzie taki smaczny, nie uciekniesz przed nami. Chodź tutaj.
No chodź do nas.
A masz z latarką!
Co on ma latarkę? Ej, ej, ale błysk, o nie, o nie, o nie.
O nie!
Ała!
Ej, przestań.
Moje oczka jak szczypie, jak
Światło!
Po oczach, po oczach!
boli.
Co ty wyprawiasz, Niko? Dobrze, że ci nie działa ta latarka teraz. O, działa,
Nie działa?
O
działa, wow!
Au, au,
nie, moje
Działa i co, i
au!
oczy!
co?
Przestań jej używać, Niko, ja chcę cię tylko...
Rozładowała mi się, ale ja idę stąd, skaczę do basenu!
No chodź, daj się ugryźć.
Nie uciekniesz!
Woo!
O, on wskoczył do basenu, my nie możemy wejść tam do wody, ale jakoś sobie poradzimy.
Nie bądź taki,
Zaraz wyjdzie.
Szybko, szybko, szybko uciekam!
Niko.
Chodź tu, Niko. O, wszedłem na drzewo. Gdzie on jest? Gdzie on pobiegł? Dziewczyny, widzicie go? Gdzie on jest? Niko!
Nigdzie go nie widzę, Niko. Gdzie poszłeś?
Chodźcie za mną, chyba go widzę. Niko, widzę cię, zjem cię. Chodź, daj mi siebie.
No na całe szczęście już Chyba od nich uciekłem.
O, mam go, jestem tylko za nimi. Chodźcie, dziewczyny, po cichu.
Musimy się zaczaić.
Ale cicho, żeby nas nie zauważył.
Uwaga. Tak, chodźcie i uwaga i...
Ła, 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 ła.
A tak, Niko. Ale byłeś smaczny. Chodźcie teraz po Smajslowa, zjemy go.
O.
Tak, musimy zamienić wszystkich na Smilandii.
Tak, Niko się tam przemienia, a my idziemy zjeść Smajslowa, znaczy go ugryźć. Chodźcie, dziewczyny, on jest pewnie u siebie w swoim domku i też śpi. Tu jest domek Smajslowa, taki żółciutki.
On pewnie śpi.
Tak, on pewnie śpi. O, przygotuj się na jesień. Fajne rzeczy na smajslow.pl, ale dobra, chodźcie, dziewczyny. Idziemy tutaj do niego domku, też ma otwarte. Uuu, ale super. Uuu, Smajslow jest tutaj.
Nice. On tutaj jest w kuchni.
Musimy być cicho.
Smajslow!
Ej, wy też to czujecie? On chyba coś robi z czosnkiem do jedzenia.
<laughs> Faktycznie,
Fu.
Uuu.
<laughs> co to ma być?
Ej, co jest? Majki, czy to jesteś ty?
Przyszedłem po ciebie, Smajslow, cię ugryźć.
Ale jak ty, o co ty mówisz? Przestań żartować.
No tak, bo jesteśmy wampirami. Chodź tutaj!
Nie, zostawcie mnie! Co wy robicie?
Chodź tutaj, ugryziemy cię! A masz, a masz, a masz, chodźcie, dziewczyny.
Chodź do nas, Smajslow.
Gryziemy Smajslowa!
O, my cię zjemy.
Chodź, nie uciekniesz.
Ugryziemy cię, nie uciekaj.
Gryzę go.
O tak, mamy go w kącie, teraz nie ucieknie.
Tak, Smajslow zjedzony.
Nie, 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 nie.
O, znaczy ugryziony w zasadzie Smajslow. Czyli już prawie wszystkich na Smilandii żeśmy ugryźli, dziewczyny.
Ale super, teraz wszyscy będą tacy jak my.
O, chodźcie, dziewczyny, idziemy po resztę, ale zaraz, zaraz. Co to jest takie jasne?
O nie, a, ale szczypie.
Jest cień.
A, szczypie światło słoneczne! O nie! Gdzie ja jestem? Zaraz, zaraz, to było słońce i... Co wy tutaj wszyscy robicie? Ej!
Majki, ty dalej jesteś wampirem, nie odmieniłeś się!
O nie.
O nie, i co teraz?
A wy się odmieniliście? O, tak, jesteście wszyscy znowu świeży, mogę was ugryźć i staniecie się
Ej,
Nie, nie,
wampirem.
uciekamy?
nie, Majki, nie możesz nas ugryźć,
Chodźcie tutaj!
O nie, my chcemy ci pomóc.
nie możesz, nie możesz!
Ugryź nas.
Zjem was! Chodźcie tutaj!
Majki!
A!
A, zostaw nas!
Nie uciekniecie mi! Tak jest, ja ich gonię tutaj, a wy zostawiacie łapeczki w górę. Będziecie wszyscy wampirami razem ze mną.
Zostaw nas, Majki!
Aaaa!